To jest turniej, który urodził się, pomysł na niego urodził się w zeszłym roku. Turniej ma na celu pokazanie problemu wykluczenia społecznego. W tamtym roku skupialiśmy się głównie na wykluczeniu społecznym z uwagi na problem bezdomności i nałogów. W tym roku spektrum się poszerzyło, bo w turnieju bierze udział też jedna drużyna osób niepełnosprawnych ruchowo. To są przypadkowe drużyny, co prawda część z nich sobie gdzieś tam trenuje we własnym zakresie, tak jak na przykład dom brata Alberta z Gliwic, czy jak Pyskowice, ale generalnie założenie jest takie, że grają tylko i wyłącznie zespoły amatorskie.
Mój udział jest taki, żeby po prostu pokazać ludziom, którzy tu się spotkali. Tak naprawdę dzisiaj się mówi, że to są wykluczeni ludzie, ale wcale tak nie jest. Ja myślę, że w pewnym momencie swojego życia też byłem wykluczony i potrafiłem udowodnić to, że nawet tą osobą wykluczona może stać się jednym z najlepszych na świecie i zdobywać nagrody takie jak zdobyłem ja, czyli nagrodę imienia Ferenca Puskasa za najpiękniejszego gola na świecie i wygrać z takimi sławami jak Kylian Mbappé i być z tego dumnym.
Dzisiaj akurat są 27. urodziny Pawła. Bardzo cieszył się by, gdyby był z nami, a jest pewno z nami i cieszy się. On kochał grać w piłkę, chciał, żeby wszyscy byli szczęśliwi. Bardzo starał się o ludzi tak zwanych wykluczonych.
W tym roku turniej jest imieniem tragicznie zmarłego księdza Pawła Pilśniaka, który, tak jak dzisiaj żeśmy usłyszeli, akurat miałby 26 urodziny. Ksiądz Paweł był bardzo mocno oddany tematowi związanemu z wykluczeniem społecznym. Niestety w 2024 roku, schodząc z Mont Blanc, zginął tragicznie. Pojawił się taki pomysł w tym roku, aby to właśnie jego imieniem odbywał się ten turniej. No i też tak się stało.
Najważniejsze to jest chyba po prostu wiara w to, że po trudnych momentach może nadejść naprawdę moment bardzo, bardzo szczęśliwy i tak było u mnie i to nawet nie tylko związane z piłką nożną, czyli później nawet z nagrodą, ale myślę, że z takiej codzienności, że po prostu po tym wypadku, gdzie myślałem, że będzie naprawdę kiepsko, ja sobie poradziłem. Jeżdżąc przez 2 lata na wózku, zbudowałem taki charakter, że na dzień dzisiejszy nie ma rzeczy dla mnie niemożliwych, bo poprzez już kolejny okres miałem wiele kontuzji. Przez ten moment, który gdzieś tam nie wierzyłem w siebie, pozwoliłem sobie posiedzieć ze sobą, porozmawiać, że dlaczego ja jestem gorszy od tych niby normalnych ludzi.
Kto ma mnie wykluczyć? Jeżeli ja się sam nie wykluczę, to nie ma prawa mnie nikt ze społeczeństwa wykluczać. Także każdy jest odpowiedzialny za swój los i mam nadzieję, że jak kiedyś ktoś sobie siądzie i powie sobie, że dopóki ja siebie nie wykluczyłem, nie ma prawa nikt tego zrobić.